Ach, jaki piękny dzień w Polsce. Co co kim ty jesteś?
Na Shopee P P P P online zakupy P P darmowe dostawy W W W, ale łatwo w w w w darmowo w w w na Shopee na Shopee P.
O nie, kim ty w ogóle jesteś, nie będziesz mi tu psuć Europy. X D D D D czemu inni przegrywają, jesteś przecież beznadziejny.
Jaki kiki kiki online Shopee P P koniec Brytanii ni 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 bo ja Shopee.
Później koniec.
X D D D Shopee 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 moc. Koniec typa wszyscy razem wszystko czego potrzebujesz znajdziesz dziś na Shopee, mamy darmową dostawę i rzeczy za jeden złoty. Kupuj online dziś na Shopee za dostawę zero złotych. Szopiarzem jestem ja, a ty szopiarką nocy. Kuku kupuj państwa z Shopee. Ej, gdzie się wszyscy podzieli? Polska?
Argentyna, musimy w końcu pozbyć się tego czerwonego szkodnika.
Okej, pomogę ci w ataku na Chile. Udało się, Brazylio.
Przynajmniej jeszcze istnieje. Stany Zjednoczone, proszę daj trochę terenów, bo inaczej mnie Brazylia pokona. Obiecuję, że się odwdzięczę.
No dobra, masz, i tak mam dużo terenów i czas zaatakować Kanadę. Bum.
Kabum trach.
Chile to ten czas, abyś się odwdzięczył.
Okej, to idziemy.
Dobra, zostawmy go już.
No to czas odzyskać te teren, hehe.
Halo Polska, szybko zwolnij jakąś prowincję, błagam. O rany, wielkie dzięki.
Wszystko fajnie, ale ja chcę mieć swoje tereny. Czechy, Słowacja, czy dacie trochę terenów dla nowego kraju?
Nie.
Czy ty normalny jesteś?
No dobra, to biorę Kaliningrad.
Co jest Białoruś do boju?
Trach. Bach.
O nie, Niemcy, pomóż Polsce.
Zrobione Polska, oto twoje tereny.
Łatwo poszło, dzięki.
A co ze mną, daj mi tereny bliżej Litwy.
No dobra, masz, bo w sumie mi pomogłeś.
Musimy im jeszcze pokazać, zaatakujmy Litwę. Nie, proszę nie.
Spokojnie Litwa, ja mu pokażę. Bum. Pam. Litwa, pomogłem ci, ale teraz musisz się dostosować do nowych granic.
Cóż, nawet spoko, dzięki za pomoc. No nie wierzę, ta Pełzaczia jest nieprzewidywalna, muszę uratować Białoruś.
Wow, ja żyję?
Tak, już niedługo osiągnę potęgę jak Z S R R.
Łotwo i Estonio, dołączcie do mnie po dobroci albo wojna.
Nigdy.
Polsko, Litwo, pomocy.
Niech ci będzie.
Proszę nie. Niepokoi mnie ten nagły przyrost terenów głupiej Pełzaczii.
Wow, dzięki za tyle terenów. Skąd ty się w ogóle wzięłaś, Pełzaczio?
Pełzaczia to planeta układu jaszczurkowego, chociaż ma też tereny na Minecraft Tortuga. Aby rozwijać swoje tradycje, poglądy i wojsko, teraz ja, Pełzaczia Tortugańska, mam też tereny tutaj na ziemi.
Halo Brytania.
O co chodzi Stany?
Pełzaczia rośnie w siłę, stwórzmy państwo NATO. Tworzymy nowe państwo, poddaj się.
Okej, poddałeś się, więc oto twoje tereny. Białoruś, Irlandia jest słaba. Chodź zgarnąć Alaskę. Tak. Haha.
Polsko i Litwo, myślę, że zbliża się niebezpieczeństwo. Polsko i Litwo, Stany Zjednoczone mają jakieś dziwne plany.
Wielka Brytania, daj jeszcze teren dla państwa NATO.
Odwal się.
Psyt Francja, chcesz podzielić się terenami Wielkiej Brytanii?
Tak.
Siema Irlandia, czekaj co?
Mogę ci pomóc się ich pozbyć za Alaskę.
Niech będzie. O nie nie. Wskrzeszę Irlandię. Przywołuję NATO. Bum bam. I trach. Zaraz zajmę się Irlandią. Puf. Jak chcesz odzyskać te tereny, to pomóż mi w ataku na Wielką Brytanię. Ale łatwo. Masz Irlandię.
O dzięki Stany.
Okej, teraz po cichu trzy, dwa, jeden atak. Udało się naraz auto, teraz daję tereny Francji, oddaję Rosji, robię porządek z NATO.
Dania, proszę zostaw mnie, zrobię dla ciebie wszystko. Dobra, to uważaj i podbijaj słabsze państwa. Trach. Nie no, Brytania i Francja są strasznie mocni, co ty odwalasz? Nie no, już po tobie. Błagam Dania litości. Tak lepiej. Chile, dam ci dużo wojska i podpiszę z tobą sojusz, jeśli dostosujesz się do nowych granic. Super wielkie dzięki. Watykan, Madagaskar powinien być mój. Coś mówiłeś Egipt. Okej, poddaję się, ale mnie zostaw. Ta Mongolia mi tu przeszkadza. Japonia, co myślisz o tym, że jak mi pomożesz, to dostaniesz trochę terenów, w tym twój wymarzony Tajwan? Wow, oczywiście. Trach bum bum. Oszukałem cię, czas na bomby atomowe, haha. Polska, co powiesz na koniec Niemiec? Okej, też chcę. Hurra, udało się.
Kazachstan, chcesz do mnie dołączyć, będziesz dobrze traktowany.
Dobrze. Czas na Kirgistan.
O nie, ale my się nie poddamy.
Chiny, pomóżcie. Haha, ostatnie słowo Uzbekistan?
Pozdrawiam mojego psa.
I znów jestem Z S R R, ha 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 ha. Ukraino, muszę się dostać do Polski. Dawaj Kaliningrad, głupie Polsko.
Nie wiem, czy wiesz Z S R R, ale jestem częścią Królestwa Pełzaczy. Zaraz prześlę sobie wojsko Pełzaczyanów. Poznasz miecze z Medoidu, megalawę i łuczników wspaniałych, czyli nasze specjały wojenne. Bum bam, oddawaj Kaliningrad Polsce.
Podziel się Ukrainą, hehe. Muszę coś z tym zrobić. Niemcy, może dam ci Dania i część Islandii, jak ty mi dasz trochę terenów przy Polsce.
Okej.
Dobra, sorry Irlandia, ale mam interesy. Sukces.
Hej, robię sobie kebaba, czy ktoś też chce? Oczywiście. Ta, pamiętaj, z łagodnym sosem. Oj tam z łagodnym, zrobię porządnego z ostrym. Dobra, wysłałem wszystkim, ciekawe co powiedzą. Z ostrym rzeczywiście dobry, ale ała ała mój tyłek. Co? O nie.
Och, ja żyję. Nawet fajnie mam okazję powiększyć swoje terytorium. Ale super, całe Morze Czarne tylko dla mnie. A co tu się dzieje? Dobra, nie będę atakował Turcji, bo jest zbyt silna. Jest, ja żyję. Nie ma Niemca, to biorę te tereny. Polska, a co ty niby robisz? Dobra, niech będzie, zajmę zachód, bo Francuza nie ma. Co ty tutaj robisz? Noż kurde, to ja może zajmę się wschodem i południem. No i teraz jest fajnie.
Polsko, Litwo, co powiecie na to, abyście znów się połączyli w jeden kraj i abyśmy podpisali oficjalny rozejm?
Dobrze.
Dobrze.
Teraz jestem Polską Tortugańską. Z nową flagą. Czechy, Słowacja, nie chcieliście pomóc. Teraz się poddajcie.
No dobrze.
Nie poddam się.
Dobra, podaruję ci. Nie mogę pozwolić na takie numery. Jednocześnie z państwem NATO Pełzaczia już wkrótce zniknie z tej planety.
O tak. Finlandia, czy dasz mi pewne tereny za pieniądze i dużo wojska?
Tak.
Po tobie, głupia pełzaczio.
O nie nie, bam.
Bum.
Bam.
Bum.
Bam. Udało się, czas dostosować nasze tereny. Teraz jest git, wiele państw chce mnie wygonić. Muszę umocnić swoją gospodarkę i wojsko. Czas sprawić, aby korzyści z tej planety były spore.
Och, ja żyję. To czas, aby stać się potęgą. Jej znów jestem na mapie. Będziesz moim służącym, albo zginiesz. O nie. Biorę więcej terenów. Jakże cudownie. Co tu się dzieje? Będziesz państwem marionetkowym albo zginiesz. No to super. I pyk nowe terenki. Polska, proszę pomóż mi. Okej, ale o co chodzi? Pomóż mi dostać się bliżej Norwegii. Bum. Polska dzięki, a ty Norwegia co powiesz na bunt? No jasne. Polska, ty też pomóż, to dostaniesz tereny. Okej. Bum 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 bum. Udało się. Polsko, możesz wziąć sobie tamte tereny, które nam dałaś. Mam lepszy pomysł. Witaj Danio. Pomogłem ci powrócić, więc co powiesz na rozejm? Oczywiście. Jakie piękne tereny do przejęcia. Cześć. Nie wierzę, ja je chciałem. Cześć, załamię się, jestem otoczony.
Czas, aby się wzmocnić. Finlandia, jak dasz mi dużo pieniędzy, to oddam ci twoje tereny. Teraz mam fundusze na swoją własną wyspę rozwoju. Polska, pomóż w ataku na Madagaskar.
Okej.
Bum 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 bum.
Bam.
Bum bum.
Nie ma ich, nareszcie mam szansę.
Bam.
Czekaj, co o nie, o nie. Nie poddam się.
Teraz uda mi się powstrzymać rozejm tortugański.
Halo Pełzaczia pomocy.
Wiem, że jesteś atakowany, ale musiałem dobić Madagaskar, bo to nasz plan B.
O nie, Słowacja, ty też.
Precz z tortugańskim rozejmem.
Walczmy do końca. Z S R R odcięte.
Ostatnie słowa, polsko-tortugańsko?
Wypad z tych terenów.
Z S R R czas z tym skończyć, pomóż mi i atakuj od tyłu, ja za to mam do zrzucenia bombkę. Bum bum.
Bam.
Jej, ja żyję? Zapomniałem o tych terenach na Antarktydzie. Wielka Brytania, czy dasz trochę terenów? Dobra, super, teraz mogę podbić Australię.
Bum bum.
Co o nie, nie poddam się.
Bum.
Bam.
Dobra, dam ci te tereny, ale nie atakuj. Może być, ale za trochę więcej terenów. Teraz git, czas zemścić się na Danii.
Bam.
Kanada, ale jak to?
Bum.
Cześć Kanada. No nie wierzę. Chile, złączymy się, a będę mógł mieć swój stan z językiem urzędowym hiszpańskim. Okej. To twój koniec. Ja też go atakuję. O nie. Ale ty wiesz, Argentyna, że jak mi pomożesz, to i tak będę chciał cię zniszczyć?
Bum bum.
Przepraszam, Brazylia. Nie gniewam się, żegnaj Argentyna.
Bum, bum.
To chyba mój koniec.
Bum. Witajcie widzowie na mojej planecie Widzar. Królestwo Pełzacz i stworzyło planetę Widzar, abyście wy mogli w komentarzach otrzymać własne państwo. Dostałem już dwie propozycje państw od was, więc czas, aby w końcu powstały. To państwo to Sikapatys i należy do mojego kuzyna. Cześć. Kolejne państwo należy do widza Aleksander Kolanko. Państwo to nazywa się Olek. Cześć. Stworzę tu moją mniej ważną tortugańską kolonię, żebyście się nie kłócili przy granicy w razie czego. A ty Eska witaj. Trochę cię otoczę, żebyś był grzeczny, bo wiem jak jest, ale ja tu nie chcę. Cicho. Widzowie, jeśli chcecie swoje państwo, to napiszcie w komentarzu nazwę państwa i jego flagę. Najlepiej jakby była to jakaś łatwa flaga, bo ja muszę ją zrobić. W razie skomplikowanej flagi możecie mi ją gotową wysłać na Discord, patrz przypięty komentarz.
Dobra, więc czas zdobyć tereny gdzie indziej. Wow, zawsze tu chciałem być. Niemiec, co ty tu robisz? Eee, siema chłopaki. Bam. Ej, w sumie co powiecie na rozejm? Chętnie, czemu by nie? Jak mam rozejm, mogę być bezpieczny, więc czas tworzyć potęgę. Ach, jak wspaniale. O, o, ja żyję. Nareszcie mam Tajwan. Po co się ograniczać do marnych wysepek?
Bum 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 bum.
O nie, halo pomocy. Bam.
Bum bum.
Nie opuścimy cię Niemcy. Bardzo wam dziękuję. A co tam się dzieje? Mam pomysł, postaram się zdobyć nowe tereny i dostać się do Polski. Polska, co tu się dzieje? Siema Grecja, musisz nam pomóc, zawrzyjmy rozejm, okej. Finlandia i Norwegia, podpiszmy oficjalny rozejm, okej. Dania, dostaniesz nowe tereny. Super sojusznicy, musimy się zemścić. Damy im radę.
Przez YouTube'a i Discorda przesyłaliście mi kolejne propozycje waszych krajów, więc to czas, aby je stworzyć. Powitajmy Szkotalię. Siema.
O rany Eloaxionowe Imperium, co ty taki duży, piję dużo Actimela, aha, na wszelki wypadek się umocnię. Tak lepiej, powitajmy kolejne dwa państwa. Czas na Ksadar. Okej, teraz dostosujmy te terenki, jej jestem większy, teraz super idę jeszcze do Sikapatys. Dzięki za więcej terenów. I ostatnie jeszcze państwo w tym odcinku, czyli państwo nazywające się Kwadrat i Flaga. Swoje propozycje na państwa piszcie w komentarzach i na Discord. Zobaczcie przypięty komentarz. Obczajcie kartę społeczność.
Damy im radę. To już wasz koniec. Dobra, Niemiec i ja nas bronimy, a ty Meksyk spróbuj jeszcze zyskać sojuszników. Turcja pomożesz nam, nic za darmo. A za część Grecji i tereny w Ameryce Północnej, brzmi dobrze. Japonia pomożesz? Nie. Achła. Sojusznicy, czas na atak.
Bum bum.
Spróbuję też trochę pomóc. Bam, o nie, nie poddamy się.
Bum.
O cholipka, oni są mocni. Polska, poddajesz się? Ech, no dobrze, ja też. Superaty Grecja? Nigdy.
Bum bum.
Poddaję się, a wy, Finlandia i Norwegia, poddaję się, może i się poddam, ale za trochę terenków, nigdy, wobec tego sam je wezmę. Dobra, spokojnie, już go zostawmy. Czas na kształtowanie większych terytorium.
Witam ponownie na planecie Widzar. Na sam początek przedstawię dwa nowe państwa. Markencja, państwo mojego brata. Myślę, że to państwo może się pojawić też w serii Pełzacz i jej sojusznicy. Drugie państwo to Haunitia. Bum bum, więcej terenków jej, popatrzcie na ten komentarz. Dzięki za niego, ale jest problem, gdyż Aksjonowe Imperium jest ze mną Szkotalią i Kwadrat i Flagą w sojuszu, a więc zaatakuje Ksadar. Bum.
Bam.
Bum bum, haha, o nie. Jeśli chcecie pomóc Ksadarowi, napiszcie komentarz pod tym filmem na ten temat lub państwa istniejące już w tej serii na Discord. Czas, aby być potęgą. Bum. Bum.
Bam.
Och, wyspałem się, czas sprawdzić co nowego. O rany, o rany, Niemiec, nie uwierzysz, Pelzacia z Bal ma pięćdziesiąt subów, nie obchodzi mnie to. Ukraina Pelzacia z Bal ma pięćdziesiąt subów, no nawet pięćdziesiąt cztery, Białoruś Pelzacia z Bal ma, nie obchodzi mnie to, bum bum. Bum bum, bum bum, bum bum. Ajaj, lekki bałagan, cholipka, a zaczęło się od tego, że chciałem powiedzieć o tym, że z okazji pięćdziesiąt subów będzie Q and A. Skąd tu się wzięły Skalmarowice?
Bam.
Bum, spróbujmy oddać tereny.
A ja pozdrawiam z planety Widzar znanej z serii Imperium Widzów i chciałbym zachęcić do pisania pytań pod tym shortcem, a wtedy ja na nie odpowiem, szczegóły w przypiętym komentarzu. Nareszcie nie ma pełzaczy. Szkoda tylko, że mam nowego wroga Z S R R.
Bam.
Słowacja, co powiesz na współpracę i zmianę terenów?
Okej.
Dobra, na to oddawaj Kaliningrad.
Tylko za pozostałe tereny dawnej Polski. Słowacja, co w sumie myślisz o rozbiorze Niemiec?
Okej.
Bum bum.
Co, ale...
Nie, ale lecz polityka. Bum bum.
Francja, zmień swoje kolory, bo nie odróżniam wojsk. Dzięki, tak lepiej, to teraz wojna.
Bum.
Co o nie, ja się poddaję.
Bum.
Czyś ty zwariował, no nie strzelaj do muchy z karabinu.
Dobra, zlituję się.
Głupi na to zapomniał, że mam jeszcze te tereny, które nawet on mi dał.
Bam.
Resztę wyspy dam Irlandii, zanim na to sobie o niej przypomni.
Ech, co teraz zrobić, żeby wrócić do Europy? O, ktoś dzwoni.
Wiem o twych planach i ja też chcę się tam dostać.
Czyli współpraca?
Tak.
A więc jest nadzieja.
Ej Polska, oddaj te tereny, no bo jak to wygląda? No i git, idę załatwić ważną sprawę. Halo Australia, mogę tereny. Halo Francja, nie. Mówimy o dużych kwotach pieniężnych. Oczywiście możesz tereny. Siema Kanada, jest sprawa, czy pomożesz mi w ataku na Wielką Brytanię? Czemu akurat ja i co będę z tego miał? Wiem o tobie i Danii, więc pomogę się zemścić. No i masz granicę z Wielką Brytanią na Antarktydzie.
Bum.
Bam.
Co ty robisz, Francja?
Bum.
O, o nie, pa teraz.
Bam.
Kanada, weź już teraz jakoś pomóż, please.
Bam.
O ty jeden, mam jeszcze tu tereny.
Bam.
O nie.
Bam.
No to już nie ma. Cześć hehe. Orzesz, zapomniałem, że dałem ci tu tereny.
Bam. Bam.
Musi się udać. Zapomnieli, że jestem jeszcze tutaj hehe, dobra, ryzykuję.
Bum. Bum. Bum bum.
Och nie, jeszcze będziecie płakać.
Bam.
Hach Dania, ty żyjesz. O nie, on mnie przecież zabije.
Po raz czwarty witam serdecznie na planecie Widzar. Zaczniemy od sprawy Ksadaru, więc właściwie możecie zapauzować i przeczytać tą konwersację poniżej. O, mam więcej terenów, czekaj, czy to jest ta twoja pomoc, Szkotalia? Nie marudź, lepsze to niż nic, co nie sojuszników A R. Nie wierzę, oni są w sojuszu. Dobra, więc jak mówiłem, kapciem starego daję wam terenki. Teraz tu śmierdzi stopą. Dobra, czas mieć bliżej siebie terenki atomowe jaszczury, gdzie pełzacz i ja. Siema. Ja w tym sojuszu jestem symbolicznie, to wy zdecydujecie o losach tej serii. Dobra, czas na Azję.
Bam.
A mi ktoś musi pomóc kolonizować Amerykę Południową. Witaj Szkorylia, czekaj, co jest nie tak z twoją flagą? Czy ty masz świadomość, jak trudno robi się flagę w Paint bez doświadczenia? Bum. Bum.
Psyt sojusznicy, ja i Norwegia pomożemy wam trochę. Bam, o dzięki za tereny. Takie oddalone od sojuszu Niemiec tereny są w razie kolejnej poważnej wojny z nimi.
Bum.
Dziękuję ci, Finlandio.
Wow, dzięks, z moim terytorium nie jest za dobrze, może póki nie patrzą spróbuję je powiększyć.
Bum bum, bum bum.
O ja żyję, cześć Francja, oj Hiszpania, proszę sojusz, bo wszyscy się wzmacniają, a ja taki słaby i ty dopiero powstajesz, no dobra.
Bum.
O, o cześć.
Bum.
Hej, ale może dasz mi moje tereny, cicho, ciesz się, że w ogóle istniejesz. Bam, Islandia powraca.
Bum bum.
Ale super, w końcu mam Grenlandię. Wow, ja żyję i to jako pierwszy na moim kontynencie. O, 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 siema Brazylia, elo chłopaki.
Znów witam na planecie Widzar. Standardowo zaczniemy od nowych państw. Portostan zwany też Cesarstwem Portostańskim. Ksawerowice, W Z S. Przepraszam, ale zrobiłem inną flagę, to pomyłka, jeśli uważasz, że może tak zostać, to napisz, bo w razie czego zmienię. No i Afryka zapełniona. Czas na nowe terenki.
Bam.
Cześć Markencio i Haunitio. Halo Portostan sojusz? Tak, dobra, więc czas na wspólny podbój i sojusz wieczysty dwóch arcypotęg. Pamiętajcie, nie zawsze dam wam te tereny, o które prosicie, bo to moja seria i czasem są one po prostu za duże. Do dzieła Szkorylio.
Bam.
Siema. Bum, siema, też chcę państwo typu Szkorylia Szkotali. Witaj Z Skandynawia, stąd wypłynę do Ameryki. O przy okazji podbij Islandię, bum bum, Grenlandię też.
Bam.
W dół. Dzięki, wracaj już do siebie.
Bam.
Pozdrawiam.